Świat tradingu zmienia się szybciej niż kiedykolwiek. Rosną wymagania regulatorów, zwiększa się nacisk na bezpieczeństwo danych, a traderzy oczekują pełnej transparentności. W ostatnich latach coraz więcej użytkowników pyta, co sprawia, że platforma tradingowa jest naprawdę transparentna. To pytanie pojawia się regularnie w dyskusjach na Reddit, gdzie traderzy porównują funkcjonalność, bezpieczeństwo i model działania różnych firm. Dziś analizujemy, jak wygląda przyszłość transparentnych platform tradingowych, jaka jest rola regulacji, bezpieczeństwa oraz zgodności z AML, jak technologie takie jak AI wspierają odpowiedzialność i przejrzystość działania. W wielu opiniach użytkownicy wskazują, że podejście compliance first staje się nowym standardem oczekiwanym przez rynek. Najważniejszym elementem transparentności są regulacje. Platforma, która działa zgodnie z wymogami prawnymi, podlega nadzorowi finansowemu, regularnym audytom, kontrolom AML i KYC, obowiązkowi raportowania oraz przejrzystym zasadom przechowywania środków. Regulacje nie powstały po to, aby utrudniać handel. Ich zadaniem jest ochrona użytkowników, zapobieganie nadużyciom oraz zapewnienie stabilności rynku. Traderzy coraz częściej wybierają firmy, które nie ukrywają informacji o regulacji. Wręcz przeciwnie, pokazują je jako fundament bezpieczeństwa. Transparentna platforma musi zapewniać wielowarstwowe bezpieczeństwo. Ochrona danych osobowych, szyfrowanie, segmentacja serwerów, zgodność z RODO i międzynarodowymi standardami, zabezpieczenie środków klientów, oddzielone rachunki, licencjonowani dostawcy płynności, brak mieszania środków operacyjnych z funduszami użytkowników, weryfikacja operacji i transakcji, monitorowanie nietypowej aktywności i blokowanie podejrzanych transakcji zgodnie z AML. Audyty i kontrole bezpieczeństwa. Transparentne firmy regularnie publikują raporty i aktualizacje dotyczące stabilności systemu. Właśnie te elementy decydują o tym, czy użytkownik może traktować platformę jako zaufanego partnera. Nie wszystkie platformy są zbudowane tak samo. Na rynku istnieją trzy główne podejścia: model Black Box, standardowy model regulowany oraz model Compliance First. Model Black Box charakteryzuje się minimalną przejrzystością, brakiem jasnych informacji o opłatach oraz niejasną strukturą realizacji zleceń. Traderzy unikają takich firm, ponieważ nie wiedzą, co dzieje się pod maską. Platformy regulowane działają zgodnie z prawem, ale różnią się poziomem transparentności. Część firm komunikuje tylko absolutne minimum: licencje i zgodność z AML. Model Compliance First zdobywa coraz większe uznanie użytkowników. Platformy działające w tym modelu stawiają na otwartą komunikację, pełną przejrzystość opłat oraz jasne zasady realizacji zleceń. Według traderów właśnie to podejście wyznacza standard na rynku. Sztuczna inteligencja pełni ważną rolę w obszarach bezpieczeństwa i przejrzystości. AI zwiększa bezpieczeństwo, ale także pozwala traderowi widzieć więcej, co wzmacnia zaufanie do platformy. Wszystko wskazuje na to, że w najbliższych latach standardy branżowe będą obejmować pełną przejrzystość opłat oraz raporty dotyczące egzekucji zleceń.
Traderzy chcą wiedzieć nie tylko, jak handlować, ale również, jak działa platforma. Przyszłość należy do firm, które komunikują wszystko jasno, od opłat po sposób przechowywania środków. Regulacje, bezpieczeństwo i transparentność nie są już opcjonalne. Traderzy oczekują jasnych zasad, uczciwej komunikacji i technologii, która chroni ich środki. Model compliance first staje się fundamentem przyszłości tradingu. W świecie pełnym dynamiki i konkurencji zaufanie jest walutą najcenniejszą.